Obaj wiemy, że jesteśmy specyficzni z urody.
No jeden bardziej, prawda, no i co? Nie wiem, no siebie, że ty to jesteś ładniejszy, no.
Kogo masz na myśli? A, nie.
No chciałbym tak wyglądać jak ty, no naprawdę. Nie no, po prostu
Jak na dobrym przesłuchaniu, pęk po 20 minutach.
chciałbym ważyć tyle, ile ty ważysz, no.
65.
No to ja tyle w trzeciej klasie podstawówki ważyłem, także to, no mniej więcej.
Naprawdę? Ale czy to prawda, co opowiada o tobie Bałtroczyk prywatnie, że ty biłeś dzieci za to, że wołały za tobą grubas?
No. To...
Nie, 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 szczerze, tak czy nie, nie będę tego ciągnął.
Nie. Nie biłem. Przecież ja bym dostał od tych dzieci, przecież ja się nie potrafię bić, no to jakby...
Bałtroczyk opowiadał mi taką historię, że kiedy był mały Andrus, to bił dzieci, bo wołały za tobą grubas.
A skąd on wie, jak on mieszkał w Olsztynie, a ja mieszkałem w Solinie, to parę kilometrów, to by się musiało bardzo nieść to wołanie, żeby on...
Bardzo się niosło, tak. Miałeś takie bardzo...
Nie, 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 nie.
I nauczycielka któregoś dnia zwróciła ci uwagę, dlaczego bijesz, a ty powiedziałeś, bo on mnie nazwał gruby, a ona powiedziała, a ty myślisz, że od tego schudniesz? Bałtroczyk mi to opowiadał.